Cześć Wam. Wybieram się dzisiaj na Pustynię Kozłowską z kilku powodów. Po pierwsze mam ochotę, druga sprawa jest niedziela, jest piękna pogoda. Mam nadzieję, że kogoś spotkam. Jako że jest to ładnych parę kilometrów ode mnie, albo sobie zostanę na noc. Zmieściłem się w wadze dziesięć przecinek sześć kilograma. Problem jest taki, że wziąłem tylko taką flaszę wody. Mam przy sobie filtr. Liczę na to, że będzie troszkę cieplej i będę miał łatwiejszy dostęp do wody takiej do filtrowania, ale zobaczymy, zobaczymy. Jakoś tam sobie damy radę, na pewno tam no, raczej mi się nic nie stanie. Czeka mnie jeszcze kawał marszu, ale słuchajcie, pogoda jest, jest absolutnie fantastyczna. Dzisiaj będą lekkie mrozy w nocy, przy gruncie może minus trzy, minus cztery. Mam nadzieję, że to, co wziąłem ze sobą, mi się sprawdzi. Dzisiaj nie robię tak jak ostatnio, że wziąłem tam pięciolitrową nerkę i tam kilkulitrowy zasobnik i w pięciu kilogramach wyszedłem na mroźną noc. To, to było tak, dało się, ale to nie był komfort. A dzisiaj chciałbym w miarę komfortowo i zobaczymy, czy mi się uda. Śladów zero. Podejrzewam, że nikogo tutaj nie ma. Przecież warto przychodzić, słuchajcie, bo ta pustynia, ona z roku na rok jest coraz bardziej zarośnięta, coraz jest mniej tej pustyni. Więc warto przychodzić, póki jest czas na to. Chyba będę topił śnieg dzisiaj. Coś czuję, że będę śnieg topił, bo kałuż tutaj dobrych nie ma. Ha! Trudno. Myślałem, że samochód jedzie, a tu wiatr zawiał. No dobra. Wszedłem troszkę wyżej, poza szlakiem. Droga idzie tam.
Zaraz się rozejrzymy. Bo to już chyba tu. Widzicie? Tak niestety wygląda w tej chwili Pustynia Kozłowska. Właśnie na nią wchodzę. Słychać, że ktoś jeździ. Dobra, ja się schowam w krzakach. Tak, żeby widzieć mniej więcej, co się dzieje, żebym sam się zbytnio w oczy nie rzucał. Tradycyjnie. I się rozejrzymy. Tam jest dla mnie podejrzana miejscówka, bo tam zawsze bushcraftery łażą. Zaraz tam zobaczymy, co tam się dzieje. Pierwsza podejrzana miejscówka to jest tam. Tutaj, jak widzicie, nie za bardzo cokolwiek widać. Ja to sprawdzam najpierw na lornetce, ale też wam chcę nagrać, żebyście widzieli, nie? Zaraz spojrzymy na, spojrzymy na drugą górkę i sobie przeskanujemy okolice. Motocykl słyszę, ale to jeszcze go nie widzę. Ale ktoś na motongu jeździ albo jakąś terenówką. Musiałbym gdzieś wyżej wejść i zobaczyć. A tamta górka mi się nie podoba, bo po prostu tam jesteś na górze i ciebie tak samo widać, jak ty widzisz resztę. Przejdziemy się tędy jakoś. Ale słuchajcie, miejscówka jako taka do zabawy w bushcrafty to jest fantastyczna sprawa. Widzicie? Nic tu się nie dzieje. Naszych nie ma. No dobra, to znaczy, że możliwe, że będę miał spokojny biwak nawet. Mchniemy jeszcze sweepa termo dla spokojności. No. Nie. To jest właśnie to, jak słońce nagrzewa. A do tego tematu zaraz wrócę zwykłą optyką. Ten temat jest ukryty gdzieś tam, ale ja na przykład ja w lornetce więcej widzę niż wy tutaj w tym aparacie. Ale to to się nagrzało. To jest to, co się nagrzało. Ta miejscówka też ją znacie, też czysta. Jedyna opcja to jeszcze, że ktoś za tym jest. Znaczy nie jedyna, cholera wie, ale ja mówię o takich popularnych miejscówkach tutaj. To jakbym się wybrał za to wzniesienie dokładnie tu.
Ech. Słuchajcie, nałaziłem się dużo. Mucios. Chodzenios. Dwie i pół godziny. Dwie i pół godziny jest łażenia. Trzeba coś zjeść. Dzisiaj troszeczkę lepiej się wyposażyłem w żarcie. Na ciepło też coś zjemy, ale najpierw się zapcham, pozwolicie, waflami. Problem jest taki, że możliwe, że będę musiał, jak będzie już ciemno, nie będzie za bardzo widać mojej obecności tutaj, to będę śnieg topił. Bo tutaj ten litr to troszeczkę mało wziąłem. Znaczy, no ostatnio wziąłem mniej i przeżyłem, nie? Ale chodzi o to, żeby było przyjemnie i fajnie. Na pierwszy głód to jest najlepsza rzecz. Powiem wam szczerze, że jak jest taka ładna pogoda, dzień wolny, to spodziewałem się więcej ludzi tutaj. Bo jeżeli chcecie zmienić zupełnie swoje otoczenie, to nie ma lepszego miejsca. Jest. Latem, tylko tam chyba się można tylko na lewo dostać, jest takie coś jak Kaolin. To jest taka miejscówka, gdzie też Dolny Śląsk, niedaleko Bolesławca. Tam jest firma, która zbiera na ceramikę glinę. I tam jest normalnie jak na innej planecie. Jest piękna woda, jest wszystko. Minusem jest to, że tam jest dużo śladów bytowania osób nietrzeźwych, w wyniku czego jest też dużo potłuczonego szkła. A piasek jest głęboki i sypki, bielutki w ogóle i nie widać tego szkła w tym. Można się naprawdę pociąć. A tam aż się prosi, żeby chodzić na bosaka. Bo ten piach tutaj to jest jedna, jedna bajka, ale piach na Kaolinie to jest co innego. Ale tutaj jednak macie obszar zanocuj w lesie. Możecie sobie na legalu spędzić tutaj noc. Bardzo fajnie tutaj jest. No tylko, że też jest to w miarę popularna miejscówka, także dla amatorów jeżdżenia autami terenowymi i motocyklami, i kładami. I czasami zamykają tutaj dla dronów przestrzeń powietrzną, szczególnie dla tych większych, nie? Ale jeżeli masz takiego drona do stu dwudziestu metrów, to spokojnie. Ja tutaj latałem i Drone Tower mi nie zgłaszał żadnych problemów. Tu naprawdę można odpocząć. Z tamtej strony, słuchajcie, kogoś słyszałem. Zobaczę. A może ktoś tam wyszedł? Tak, ktoś łazi. Ktoś tam łazi. Proszę bardzo.
A, i dobrze, że ich ostrości nie ma, bo nie mają być. Spacerowicze, straszna rzecz. Przeszli koło mnie z psami. Dosłownie koło mnie. To jest właśnie tak, jak chodzi się w kapturach naciągniętych. Nic po bokach nie widzę. Ot tak.
Lord, I wish I knew twenty years ago or so before I went blue. I've been waiting for someone to cut me loose. I didn't recognize those sad eyes all along I was you. I've been kicking the can, kicking the can way too long now. I've been kicking the can, kicking the can way too long now. Peace, say hello to heaven. Searching for the boy I once outgrew. Those days when everything went to eleven, I can honestly say I cried the day that Chris Cornell died. And I've been kicking the can, kicking the can way too long now. I've been kicking the can, kicking the can way too long now. Lord, I wish I knew twenty years ago or so before I went blue. I've been waiting for someone to cut me loose. I didn't recognize those sad eyes all along I was you.
No i tak wygląda to schronienie. To na razie oczywiście jeszcze jest otwarte, bo tędy będę właził, potem sobie to przyszpilę na noc albo na wieczór. Zobaczymy, czy będę nocował dzisiaj, czy nie. Bo dzisiaj chcę jeszcze przetestować jedną latarkę, a powrót do chałupy z latarką to też jest dobry sposób na test. No ale zobaczymy. Czas to, czas coś spożyć, więc lecimy z M R E. Co tam wziąłem, nie wiem. Mam nadzieję, że będzie zjadliwe.
O, na M and M się załapałem. O kurde. Wiecie, co to oznacza? To, bracie, oznacza, że mam jakąś wegetariańską chyba potrawę. Chociaż serek. A ten Energy Bar zazwyczaj oznacza coś, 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 coś właśnie związanego z... Dobra, tu mam chlebek, chlebek. Ciekawe, co jest napisane, co ja tutaj... Czym dysponujemy dzisiaj? A nie, wołowinka. No dobra, zobaczymy, czy ta wołowinka jeszcze chodzi, bo ta Emari to troszeczkę już czasu ma. Swoje lata ma. No ale powinno być ok. Ale kilka razy już się nadziałem na zepsute Emari. Nic przyjemnego. Łada mają. Gdzieś coś tam. Gdzieś tam są chłopy. Tu mam. Tutaj byli. Ja jestem tam. Nie, nie widać nic. Ja nawet stąd nie widzę. Dzisiaj w ogóle testujemy ciekawą latarkę. To jest AceBeam H G W, chyba H pięćdziesiąt albo H trzydzieści pięć, zaraz wam powiem, która. To jest taki AceBeam, który ma trzy opcje, zobaczcie. Albo ma na środku taki szperacz, mniej niewielki, albo wszystkie trzy naraz, albo dwa światła szerokie. Jak to się sprawdzi, to wam powiem, bo jeszcze jej nie używałem w terenie. Czas na wołowinkę. To nawet tabasco dodali. Takie malutkie tabasco daje, widzicie? To się można załapać na tabasco, tylko że to jak to się otwierało. Bo to teoretycznie się powinno otwierać bez żadnych narzędzi, bez noża, bez niczego. A to małe tabasco zawsze miałem kłopot z tym, żeby to otworzyć. No dobra. Więc tak, my musimy, kochani, na ryj se dam. My musimy zawsze pilnować tego, żeby planeta była czysta. Nie możemy pić ze słomek takich i takich. A wojsko? Zobaczcie, ile to jest plastików. Dużo dla niewtajemniczonych. To jest ogromna ilość plastiku.
Żeby to się otwierało normalnie. No otwiera się, otwiera się. Jakoś wybitnie się nie podgrzało, ale nie będę narzekał. Nie chciałem też za długo. A tego? Oni na to mówią baby tabasco. Ah. Wołowinka z jakimś... Nie wiem, z czym to jest. Z czym to jest. Z makaronem. Nierównomiernie się podgrzała, ale najważniejsze, że nie jest zimna. Odpalam Swagman Rolla, bo chcę się przejść po okolicy. No już jest zimno. No także trzeba się dobrze wziąć. Gdzie okiem nie sięgniesz, tam ciemno. Ten telefon widzi troszkę jaśniej niż ja w tej chwili widzę. Ale nie ma latarek, nie ma ognisk, niczego nie ma. Wszystko wskazuje na to, że jestem na pustyni dzisiaj. Absolutnie sam. Jak na razie. Wróciłem, słuchajcie, powiem wam tak, że jako dodatkowy ciuch, nawet jako podstawowy, to Swagman Roll jak najbardziej. Brać. Brać, bo to dogrzewa niesamowicie. Nie wiem, czy będę w nim spał jako w śpiworze, czy zobaczymy, jak tam, czy mi giry zmarzną, czy nie, ale zrobię raczej z tego śpiwór. Przykryję się quiltem bushmanowskim. Ech. I powinno być ok. Położyłem sobie tak, mam karimatę, ten materac, a jeszcze mam tutaj tą taką folię na szyby, żeby mi odbijała ciepło z powrotem do ciała i myślę, że będzie w porządku. Fajnie jest. Słuchajcie, mamy godzinę dziewiętnastą jeden. Ja się skimnąłem z godzinkę, jak nie lepiej. I nie ma sensu, żebym tu siedział. Kondensacja jest gruba, słuchajcie. Jest naprawdę. Kondensacja jest i to na, na jednej ściance tylko. Śmieszne. Tutaj kondensacja. Nie, no też jest troszkę, ale to jest. Na tej ścianie jest, jest więcej. Na tym tarpie. E, Będę szedł do chałupy, bo dalej chcę przetestować tą czołóweczkę i zobaczymy, jak ona sobie radzi w takim totalnym ciemaku, bo teraz to już jest ciemno. Jak, jak wychodziłem, to tak jeszcze troszeczkę coś tam może było widać. Teraz już nie widać nic. Więc używając tejże, i teraz poskładam wszystko do plecaka, co ja tutaj mam. Z, złożę obóz i dzida stąd. Na dwudziestą drugą, dwudziestą trzecią powinien być w domu, bo tak z dwie i pół, trzy godzinki będę szedł, nie? Temperaturę na zewnątrz mamy, słuchajcie, minus jeden, więc idealnie. Może uda mi się jeszcze trochę wody zdobyć, bo dużo jej nie ma. Dobra, widzimy się na zewnątrz, jak już to tałatajstwo całe pozbieram. Zobaczcie, daje mi szerokie światło tam, gdzie chcę. Jak zechcę, żeby to było światło punktowe, typu szperacz, proszę bardzo. Daję szperaczem. Zasięg zaraz wam jeszcze pokażę tego. Jak chcę szeroko światło, tutaj daję wszystkie diody naraz, a tutaj mamy światło szerokie. Na koniec wam mogę powiedzieć, bo już jestem w chałupie, że jednak pasoszelki pięć kilo to jest lepszy wybór, <laughs> jeżeli chodzi o takie długie łażenie. Ale tak do, do czterech godzin marszu plecak lepszy, bo więcej zmieścisz. Fajniejsze rzeczy tam weźmiesz. Najesz się, wyśpisz. Ale na takie, że lecisz w jedną i w drugą stronę, to nie, to nie, to za... Wolę pasoszelki. Leciutkie. I dla waszej informacji, udało mi się doprowadzić tego AceBeama do stanu, kiedy ona już tak nie bardzo, jeżeli chodzi o baterię. Leci już na takim niższych ustawieniach, więc udało mi się na mrozie przez cztery godziny marszu mocno zmęczyć AceBeama. Więc to jest taki plus. Trzymajcie się i życzę wam wspaniałego wieczoru. Idę się rozebrać, napić, zjeść, położyć, odpocząć. Jutro nowy dzień.